Dzień dobry i witajcie w trzecim odcinku naszej serii The Walking Dead. Dzisiaj będziemy próbować odpowiedzieć na pytanie, czy możemy żyć samotnie. Zadajemy te pytanie dlatego, że w serii The Walking Dead znajdujemy kilka osób, które próbują przeżyć samotnie, bez bycia częścią jakiejś grupy i próbują przeżyć samotnie właśnie w tym apokaliptycznym świecie z tymi zombie i widzimy, że przeważnie im to nie najlepiej wychodzi. Przeważnie prędzej czy później znajdują się w jakichś kłopotach, gdzie potrzebują pomocy od kogoś innego. I przeważnie kończy się to tym, że albo giną samotnie, albo ktoś jednak przychodzi i im pomaga. Ale może zadajmy sobie to pytanie, jak to działa w prawdziwym świecie. Bez zombie, w świecie, gdzie wszyscy jednak żyją. Czy możemy w tym świecie żyć samotnie? Czy możemy żyć samotnym życiem bez innych? Ja jestem dość niezależną osobą. Ja często lubię robić te rzeczy samemu. Na początku tego COVID-a, jak się wszystko zaczęło, jak żyłem na uniwersytecie, to wszyscy moi koledzy się wyprowadzili, wszyscy z mojego apartamentu się wyprowadzili i wrócili, żeby żyć ze swoimi rodzicami. I ja jako jedyny zostałem, bo ja lubię ciszę, ja lubię spędzać czas samemu, bez innych ludzi. I no właśnie jest taką niezależną osobą, że nawet jak wszyscy się wyprowadzali i wracali do rodzin, to ja na przykład zostałem sam. Ja znajduję właśnie spokój, ja się naładowuję właśnie jakoby swoje baterie, jak jestem sam. Jak spędzam czas z ludźmi, to bardzo szybko używam mojej energii i bardzo szybko się męczę, dlatego lubię dużo czasu samemu spędzać, czy grając w gry, czy czytając książkę, czy cokolwiek, czy jakiś film oglądając. Ale zauważyłem, że nawet jeżeli lubię być niezależny i lubię wszystko robić samemu, to prędzej czy później życie się robi dość samotne. Czym więcej czasu spędzam sam, bez innych, tym więcej właśnie chcę spotkać się z innymi ludźmi. I jest to dość trudne właśnie żyć bez innych ludzi wokół siebie.
<clears throat> Jeden filozof, Arystotel, powiedział: bez przyjaciół nikt nie chciałby żyć, chociaż miałby wszystkie inne dobra. I muszę się z tym zgodzić, bo wam powiem, jest coś w spędzaniu czasu z innymi ludźmi, w robieniu życia z innymi ludźmi, co daje nam choćby cel, daje nam powód do życia. Wyobraźmy sobie świat, gdzie nikt oprócz nas nie istnieje. Przecież życie nie miałoby wtedy sensu, bo po co żyć, po co iść, nawet byśmy nie musieli, po co pracować, po co zrobić cokolwiek, jeżeli nie ma innych ludzi wokół nas, tak? Jeżeli nie ma nikogo, kogo kochamy, nie mamy nikogo, kogo możemy właśnie możemy pomóc. I życie jest takie, się robi bez celu, jak próbujemy je robić samotnie. <clears throat> Ale też tak widzimy, jak w tej serii The Walking Dead często dzieje się tak, że jak jest jedna osoba sama albo jest mała grupa, to przeważnie co się dzieje, oni pakują się w jakieś kłopoty. W jakieś kłopoty, bo no, nie umieją, coś się dzieje i nie umieją się z tej sytuacji wydostać, tak? I za każdym razem dzieje się jedna z dwóch rzeczy. Albo oni giną, albo ktoś inny z zewnątrz przychodzi i im pomaga. I wiecie, my może nie żyjemy w świecie tak jak oni ze zombie, gdzie nas trupy mogą zjeść albo zabić, ale żyjemy w świecie, gdzie jednak jest niebezpieczeństwo, czy to niebezpieczeństwo z zewnątrz, czy ze środka, tak? Przecież może nas ktoś zaatakować, może nas ktoś prześladować, albo może też tak być, że my siebie nawet w pewien sposób prześladujemy, tak? Jak często nasze własne myśli nas atakują. I właśnie to są momenty, jak właśnie w takich momentach zauważamy, że jednak, żeby żyć dobrym życiem, potrzebujemy innych ludzi. Tak? Nawet osoby tak jak ja, które są dość niezależne, potrzebujemy ludzi, bo czasami są przeszkody, których samymi nie umiemy przejść. Więc ja chciałem zasugerować, że nie da się żyć życiem samotnie. Potrzebujemy innych ludzi, bo to właśnie w innych ludziach i w tym, że żyjemy jako wszyscy razem, tak? W tym znajdujemy powód do życia, w tym znajdujemy cel. Tak? Bez tego świata wokół nas i innych ludzi życie byłoby bezsensowne. Właśnie tak jak Arystotel powiedział, bez przyjaciół nikt nie chciałby żyć. Chociaż miałby wszystkie inne dobra, dlatego że jednak bez tych relacji z innymi ludźmi życie nie ma sensu.
Więc tak, jest to może coś, o czym byśmy mogli pomyśleć. Chciałbym wiedzieć, co wy myślicie. Czy wy myślicie, że można żyć życiem samotnie, bez innych ludzi? Czy jednak może zgadzacie się, że jest lepiej, jeżeli wszyscy żyjemy razem z pomocą innych?